Dzień dobry, witam Was w nowym filmie, ponownie z Oliwią.
Siema.
Dzisiaj też będziemy kupowały sobie nawzajem outfity. Tym razem będziemy losowały sklep. Co jeszcze się będzie działo, kochana?
Będziemy losować podkategorie.
Strój oversize albo cały obcisły. Tych kategorii jest 7. A taki temat przewodni to back to school, ale niekoniecznie takie outfity, wiecie, do szkoły, tylko na przykład na studia, czy też do pracy.
Tak.
Wiecie, już ten sezon wakacyjny powoli niestety się kończy, więc...
No niestety, no.
U Oliwii na kanale jest kolejna część, w której są też inne <laughs> zasady tych losowań. My po prostu tak kombinujemy za każdym razem.
No. Trochę podobne, ale trochę też inne, nie?
Masło maślane.
Dokładnie.
No dobra, to zaczynamy chyba losować, prawda?
Tak. Czyli mogę tylko jeden.
Sklepy, sklepy. Możesz tylko jeden i mamy tutaj różne sklepy. Oliwia to przygotowywała.
Teraz żałuję. <laughs> Kurde, no dobra, dobra. To będzie...
Mogą być i niewyrównane szanse, ale wiesz, to wyzwanie.
No cóż. New Yorker. New Yorker.
Ale idealnie. No dobra, no to ja losuję Bershka.
Not cool.
Zaraz będziesz oszukuję.
Na pewno to oszukałaś.
Ale jesteś tak kreatywna, jesteś taką wybitną stylistką, że na pewno sobie poradzisz.
Proste.
Oliwia dzisiaj do mnie mówi, ale ja nie wiem, jak cały obcisły outfit może być ładny. Czy to będzie ładne?
Nie, nie trafię na ciebie.
Żeby nie było, że ja coś sknociłam. Dawaj. 2. I co to jest? Oversize.
Yeah! Ja się cieszę bardzo, oversize. Bo ja muszę ciebie ubrać ten oversize. Jakbym siebie ubrała, to trochę łatwiej, ale ty nie chodzisz aż tak oversize.
To nie musi mi się podobać, to już od ciebie zależy.
A no w sumie, no tak, mogę przegrać. <laughs>
Czasem w tych filmach, jak kupujemy sobie nawzajem ubrania, tak się staramy, żeby do kogoś coś dopasować, a czasem na przykład Aszunia raz mi zamówiła takie spodnie, które wiedziała, że totalnie nie są w moim stylu i to też jest spoko.
No. No w sumie tak. Dobrze, będę coś myśleć, no.
No dobra, losuję. 4. Co to jest 4? Egzamin.
No dobrze.
To widzimy się w centrum handlowym. Będziemy walczyć o tę stylizację.
Cześć wam. Mamy New Yorkera. No cóż, ubolewam nad tym. Szukam właśnie tego New Yorkera. Nie mam pojęcia, gdzie jest. Oversize, back to school. Lećmy z tym, zobaczymy, czy mi się uda w ogóle cokolwiek znaleźć.
Dobra, jestem już w Bershce i tutaj mam do wybrania całą stylizację back to school, więc zaczynam poszukiwania. Oliwia poszła już do innego sklepu, żebyśmy przypadkiem się nie spotkały i nie wiedziały, co która wzięła. Temat to egzamin, a wiem, że Oliwia akurat lubi takie luźne rzeczy, więc postaram się jakoś to połączyć, żeby było trochę luźno, a trochę jednak Tak klasycznie, elegancko.
Moi drodzy, mam przykre wieści, ponieważ w Złotych
<laughs> Dlatego przykro, dlatego przykre.
Tarasach nie ma New Yorkera, więc musimy zrobić ponowne losowanie bez udziału New Yorkera.
Oliwii się upiekło, moi drodzy.
I teraz dostanę Zarę, mówię wam, mówię wam! Dobra, losujemy ponownie. Są też te złe, także złe, tych, których ja nie lubię. Także nie martwcie się, jak mam je dostać, to je dostanę.
Tym razem jest 5 sklepów na liście, bo nie wiem, nie spamiętałam wszystkiego.
Bo nie ma New Yorkera.
Ale było 7 czy 6. A nieważne, dobra, losujemy. 4, czyli Zara.
<laughs> Mówiłam, mówiłam, że tak będzie. Tak właśnie miało być. Wygrałam życie i idę do Zary po outfit dla Kasi. No zobaczymy. Oversize, myślę, że dam radę. <laughs>
Jestem w przymierzalni i słuchajcie, znalazłam takie buty, które idealnie pasowały do stylizacji, jednak uznałam, że zbyt często na takie stawiam właśnie w filmach, więc czas trochę zaszaleć i wzięłam zupełnie inne dla Oliwii, ale to zobaczycie już w domu, na co się zdecydowałam. No i przede wszystkim jestem ciekawa, czy te buty spodobają się Oliwii, czy jednak lepiej było postawić na coś akurat w moim przypadku bardziej klasycznego.
Zrobiłam Kasi zakupy w Zarze, ale nie jestem do końca zadowolona, bo nie było tych torebek. A chciałabym jej ją kupić, bo wiem, że jej się podoba, więc możliwe, że dam jej po prostu moją. Nie jestem też do końca zadowolona z topu, bo ciężko mi było ocenić w głowie, czy lepiej będzie pasował beżowy czy czarny. No ale trzymajcie kciuki, żeby nie było najgorzej, okej?
Dobra, skończyłyśmy oficjalnie zakupy, więc lecimy do domu.
Tak, w końcu.
Wróciłyśmy.
Witamy.
Nowy kadr, nowe miejsce. Lecimy już z tymi zakupami. Miałaś problemy?
Miałam problem z... Nie, w sumie to nie, jakoś tak gładko poszło. Mówiłam Kasi właśnie, że odnośnie jednej rzeczy nie jestem pewna, że nie wiedziałam, który kolor wziąć, albo chyba to wam mówiłam, jak szłam po sklepie. <laughs> Coś takiego. Nie wiedziałam, który kolor wziąć góry, ale to zaraz będę mówić. Ale tak to jest wszystko git.
Okej. Ja trochę poszłam w innym kierunku z jednym dodatkiem. Zapraszam.
Czyli zaczynam, tak?
No pewnie.
No dobrze, w takim razie przypomnijmy, że ja miałam back to school, studies, work, nieważne. I był to oversize i miałam sklep Zarę w końcu.
<laughs> Ale to fart życia, nie?
To był fart życia, naprawdę. Wzięłam dżinsy. Wiem, że za dużo w dżinsach nie chodzisz, ale one są dosyć takie oversize'owe i w sumie są szerokie, szerokie nogawki. Wydaje mi się, że mega ci wydłużą nogi, chociaż już tak masz długie, to będą jeszcze dłuższe.
Ale jak przytakuję. Nie, po prostu wiem, że to jest dobry krój spodni dla mnie i zazwyczaj dobrze właśnie w tego typu spodniach wygląda, więc spoko opcja.
Przejdźmy teraz do części kolejnej oversize'owej. Jest to taki cardigan, który nie ma żadnego guzika do zapinania, ale Ja ogólnie będąc w Zarze zapytałam się nawet pani, czy są jakieś kardigany, bo zawsze ta szkoła i takie miejsce, gdzie się uczę, kojarzyło mi się z takim luzem. Zawsze ubierałam największe bluzy, największe swetry, żeby mi było ciepło, bo jakoś szkoła kojarzy mi się z zimnem. Nie wiem dlaczego, ale...
Mi też. Idziesz do szkoły, od razu się robi zimno, coraz zimniej, coraz ciemniej, coraz gorzej.
Tak, tak. Tak, to prawda.
Teraz czeka, kochani.
Więc dlatego sweter, który jest też taki na luzie i będzie w nim na pewno cieplutko.
Mhm. Spoko.
Do tego dobrałam top i właśnie tutaj nie wiem jeszcze, czy dobrze postąpiłam, że wzięłam taki beżowy, czy nie powinnam była wziąć czarnego, ale spokojnie, zaraz do tego przejdę. Dlaczego? Do tego dobrałam takie buty duże, masywne.
Dobra.
Wydaje mi się, że one się fajnie schowają pod tymi spodniami i będą wyglądać właśnie tak trochę jesiennie już.
Okej.
Także to jest do tego i w porządku wzięłam torebkę, ale skapnęłam się, że po co ci mała torebka do szkoły czy na studia, skoro nic sam byś nie schowała, więc
Dobra. Idealnie, stara! <laughs>
chciałam kupić tą torebkę w Zarze, bo ona jest teraz w obecnej kolekcji, to jest najnowsza kolekcja Zary, ale niestety w tej Zarze w Złotych Tarasach jej nie było, więc stwierdziłam, że po prostu wręczę ci moją, ponieważ wiem, że ona ci się podoba i nie wiem, czy do tego...
Tak. To ja z nią wychodzę.
<laughs> Nie wiem, czy do tego outfitu będzie dobry ten top, czy nie.
Zobaczymy, jak założę, bo może okaże się, że to jest idealne połączenie. Jak chodziłam na studia, to nie powiem, żebym nosiła dużą torbę.
No. <laughs> Nie.
Nie. Ale to dlatego, że zawsze miałam ze sobą laptopa, więc jakby oddzielna torba na laptopa i mała torebka albo jej brak.
A. Aha.
Ale dobry zamysł, dobry wybór.
Rozumiem. Może zeszyt się zmieści.
Już bym miała zeszyt jakiś ze sobą, to bym go zmieściła. Dobra, to idę się przebrać. <laughs> Jakiś taki uśmiech niepewny.
Nie podoba mi się ten seter.
Mi też w ogóle. I gryzie. Spodnie idealne.
No, te spodnie są super akurat.
Idealne i długość, i szerokość.
Mega długie nogi masz w nich.
A dziękuję.
Mega długie.
I jeszcze do tego te buty też super. No jakby największym minusem moim zdaniem tej stylizacji jest zdecydowanie sweter.
Ale w ogóle jakie te spodnie są ładne na dole, te rozcięcia.
Bardzo ładne. Do końca przemawia do mnie to połączenie, ale dół i torebka super.
Tak, ale spodnie, buty i torebka.
I torebka idealnie.
Najlepsze.
Bluzka i sweter już nie aż tak.
Nie.
Ale jak mam ocenić całość, to daję tak 7.
O, to i tak wysoko. To i tak wysoko. Spodnie widzę nadrobiły.
Spodnie nadrobiły, ale naprawdę może je sobie zostawię, zastanowię się.
No, śliczne te spodnie są.
Chociaż ostatnio kupiłam dwie pary, więc zastanowię się jeszcze.
Ale fajne, że są takie ciemne właśnie na jesień. Widziałam u ciebie jedną nową parę ciemnych. Widziałam, ale no naprawdę są super.
Tak mi się spodobała ta torebka Oliwii, że ją zamawiam. Chyba że mi oddasz spodnie.
Nie. <laughs>
Zacznijmy od czegoś, co wiem, że Oliwia lubi. Koszulowa sukienka, która, jeżeli ci się nie spodoba, To ktoś sobie zostawi.
Oho. Tak?
<laughs> No pewnie.
Mam jedną, nawet kupowałam ją razem z tobą i bardzo lubię. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Jestem na tak.
Co?
Przypomnijmy tylko, że ty miałaś na egzamin.
Może padać. Może być zimno. Zaczyna się jesień, więc żebyś nie zmokła po drodze na egzamin, wzięłam ci czapkę.
Dobrze.
I masz angel, właściwie aniołek.
O, <laughs> dzięki.
Teraz coś, co już Oliwia widziała przez przypadek. Czyli loafersy białe. Na początku wzięłam do przymierzalni takie czarne, ciężkie, wysokie buty, trochę a la Martensy, ale uznałam, że kurde, nie mogę cały czas tego samego wałkować w tych filmach, więc zaszalejemy. Wiem, że Oliwii się podobają loafersy, ale nie wiem, czy takie, nie wiem, czy ten kolor.
Nie wiem, podobają mi się, podobają mi się.
Uff.
Fajne są, fajne.
Torebka.
Spoko, spoko, jak najbardziej na egzamin.
Tak. I to mnie uratowało, bo duże torebki <laughs> dramatyczne były.
Widziałam, widziałam.
Ponownie jesień, zimno, żebyś nie zmarzła w nóżki.
To jest jakiś klimat jesienny dzisiaj.
Jest to trochę khaki, ale cieplejsze. Matcha slash khaki, takie połączenie.
Kurde, no powiem ci, że spoko. Ej, spoko, no spoko. Jestem ciekawa, jak to wszystko będzie razem się prezentować. Dobrze, idę się przebrać i zobaczymy.
Dobrze.
Cześć, pokażę się wam najpierw tutaj z tyłu. Ja ogólnie powiem ci, że jak na początku dostałam te rzeczy, to myślę sobie, no w sumie spoko, ale jak to ubrałam, to teraz myślę, że jest naprawdę super. Bardzo mi się podoba, serio. Najmniej mi się chyba podoba ze wszystkiego torebka, ale jakby wiem, jakie były do wyboru. Mega fajnie wygląda ten płaszcz z tymi butami. W sensie, serio, mega mi się to podoba, jak to wygląda. No po prostu to pasuje.
Szczerze, to się obawiałam, że kompletnie ci się nie podoba połączenie trencha z tymi butami konkretnie i że stwierdzisz, że czarne lepiej.
To mi się najbardziej podoba. Ale nawet ta czapka tu pasuje.
Tak.
Serio, nawet ta czapka tutaj pasuje. Ja daję 9. Serio, -1 punkt za tą torebkę, no i +1 za to, że powiedziałeś, że jestem angel.
Dobra, to tyle, jeżeli chodzi o film. Dajcie znać, czy chcecie zobaczyć inne wyzwania w naszym duecie i jak tak, to jakie, bo w sumie całkiem przyjemnie się nagrywało.
Całkiem.
Na kanale Oliwii pojawił się odcinek, w którym również kupujemy sobie ubrania, więc wbijajcie zobaczyć, jak nam poszło, my jeszcze nie wiemy.
Warto. Obiecuję.
Pa!
Pa!